Las bambusowy. Największe trawy na świecie, bo bambusy to są trawy, które są puste w środku, ale jednocześnie szybko rosną. Są bardzo łatwe w tym, żeby, no właśnie, były przydatne, bo bambus nie tylko w Japonii, ale ogólnie w Azji, bambus to jest życie. Bambus to jest jedzenie, bambus to jest budulec, bambus to jest coś, dzięki czemu można zbudować właśnie co tylko nam się życzy, relatywnie tanim kosztem. O, bambus to jest to.
Na obrzeżach Kioto, dawnej stolicy Japonii, pnie się w górę las. Taki, którego w Europie nie zobaczymy. Sam bambus nie jest zwykłą rośliną, symbolizuje coś znacznie więcej w Japonii, jak i całej Azji.
Tak jak wspomniałem, to jest budulec, z którego można zrobić dom albo elementy w domu. To jest jedzenie, pędy bambusa, nie tylko pandy je jedzą, również ludzie. Pałeczki to też. Poza tym bambus ma znaczenie religijne i od wielu wieków był przedstawiany na różnych obrazach albo różnych dziełach sztuki, co podkreśla, jak istotny jest dla społeczności, nie tylko lokalnej, ale tutaj dla całej Japonii. Sama roślina to trawa, aż trudno w to uwierzyć. Błyskawicznie rośnie, wystarczy nawet parę dni, parę godzin, aby zwiększyła się, jeżeli ma dobre warunki, znacząco. A w lesie bambusowym jak się żyje? A tłumnie się żyje. Na samotność narzekać nie będziecie. Jeszcze w taki dzień, kiedy jest trochę deszczowo, tych ludzi zbyt wielu nie ma, ale wydaje mi się, że w jakimś takim sezonie albo jesienią trochę już jest tłumniej. Czy można między bambusami sobie pochodzić? Nie. Bambusy są oddzielone. O dziwo, są nawet kosze na śmieci, co w Japonii nie jest wcale takie oczywiste. Żeby turyści nie śmiecili, bo przecież Japończycy śmiecić nie będą. Dostrzeżecie, pochodzicie, stosunkowo niewielki jest ten las bambusowy. Dotykać nie można, jest to wyraźnie zaznaczone. Ogrodzenia są tandetne, ale zrobione z bambusa. O! Słychać, jak pusty jest w środku.
Bambus łączy w sobie wiele cech przypisywanych samym Japończykom. Niebywałą wytrwałość, siłę połączoną jednocześnie z elastycznością. Poza tym to roślina, która mimo trudnych warunków i przeszkód pnie się w górę.
Oprócz tego jest przedstawiana jako delikatna, czysta i dająca schronienie. Wielokrotnie trawa stawała się też motywem sztuki. To konkretne miejsce, las bambusowy, ma również religijne znaczenie w związku ze znajdującą się nieopodal świątynią. Tych w Kioto zresztą nie brakuje.
W lesie jest też niesamowicie ciemno. Co prawda pan jedzie bez świateł praktycznie z przodu, po co one mu są w sumie potrzebne, ale ciemno nieprawdopodobnie. Nocą raczej bym się tędy nie przechadzał. Jeśli ktoś wpadnie na taki genialny skądinąd pomysł, pójdę se rano. Pójdę se rano, to nikogo se nie będzie. Ja nie do końca byłbym zwolennikiem takiego rozwiązania z kilku przyczyn. Najważniejszą jest to, że dojazd jest kłopotliwy, jest to daleko, bardzo daleko. Druga sprawa, że oprócz tego, że jest daleko, a to tam żaden problem, jak ma ktoś zdrowe nogi, to i dwie godziny przejdzie. Nie, chodzi o coś zupełnie innego. Niedźwiedzie potrafią być tutaj, w Kioto. Na obrzeżach występują znacznie częściej. Niedźwiedzie, które bywają agresywne, o czym na własnej skórze, mówię to absolutnie dosłownie, mogą to odczuć mieszkańcy. Mieszkańcy, którzy te niedźwiedzie widzą, ale to, że widzą, to jedno. Drugim jest, że te niedźwiedzie potrafią atakować i wyrządzić nie krzywdę, tylko po prostu zabić człowieka, jeżeli jest nieostrożny. To rano nie chodźcie. Wieczorem jest dużo Amerykanów, oni wolniej biegają z powodu swojej tuszy, to raczej nie uciekną.
Długość całej trasy, a raczej ścieżki, to zaledwie około pięciuset metrów. Najpierw, co nie jest dziwne, idziemy w szpalerze ludzi, którzy także chcą doświadczyć wyjątkowości lasu, atmosfery, a może nawet chwili dla siebie, lecz powiedzmy sobie szczerze, o nią jest szalenie trudno. O skrajnie wręcz turystycznym charakterze lasu świadczy jeden, aczkolwiek niebywale ważny w tym przypadku szczegół.
I to muszę przyznać, że najbardziej mnie zaskoczyło, czyli pojemniki na śmieci, zwykłe kosze, które są, ale w Kioto czy ogólnie w Japonii są wręcz niespotykane. One zostały tutaj postawione głównie ze względu na turystów, którzy przychodzą i śmiecą. Też widziałem przed momentem, parę minut temu, że byli ludzie, którzy nie zważając na to, że Japonia jest bardzo czystym krajem, wyrzucali to, co mieli w rękach albo w kieszeniach, sądząc, że nikt tego nie widzi. Widać to. Nie śmiećcie. A i w takie dni pogoda jest nieprzyjemna, ale Japończycy są przygotowani. No, można sprzedać płaszcz przeciwdeszczowy i wszędobylskie parasolki. Parasolki można zostawić przed sklepem. No ale w lesie bambusowym czy pada, czy leje, jest wilgotno, jest duszno, jest nieprzyjemnie i człowiek nawet jak jest mokry, to się poci jak świnia.
Czy rosną tu inne drzewa? Rosną gdzieś, gdzieniegdzie się pojawiają. Przypuszczam, że raczej Japończycy dbają, aby nie było ich za dużo. Są najprawdopodobniej usuwane tak, żeby las bambusowy był lasem bambusowym, nawet jeżeli bambus nie jest drzewem. Z tym kojarzymy przecież las, a że jest trawą. Jeszcze telewizja przyjechała, czyli jakieś istotne, istotne zdarzenie. No, no, atrakcja turystyczna nie lada, więc jakiś pewnie materiał o tym, jak dbać, co robić i dlaczego.
I faktycznie las był istotnym tematem w japońskich mediach, bowiem okazuje się, że lokalni urzędnicy podczas kontroli odkryli napisy wyryte na około trzystu pięćdziesięciu łodygach bambusa wzdłuż tego malowniczego szlaku. Większość wykonano alfabetem łacińskim, ale znaleziono też znaki japońskie, chińskie oraz hangul. Eksperci z ogrodu botanicznego w Kioto podkreślają, że wycinanie napisów w bambusie powoduje trwałe uszkodzenia, a urzędnicy dodają, głębokie nacięcia mogą nawet zabić roślinę i sprawić, że bambus się przewróci. Stąd apel do turystów o odpowiedzialne zachowanie. Mamy nadzieję, że odwiedzający będą wyrywać wspomnienia z Arashiyamy w swoich sercach, a nie w bambusie, powiedział Keisuke Ishikawa, lider lokalnego stowarzyszenia właścicieli sklepów. Patrząc jednak na liczbę osób, która każdego dnia zmierza do lasu, trudno mieć złudzenia, że wszyscy zachowają się odpowiedzialnie. Za to wy możecie postąpić słusznie, zostawiając like, komentarz i subskrypcję. Tymczasem uszanowanko.